Całkowita samotność jest być może największą karą, jakiej możemy doznać. Wszelka przyjemność słabnie i znika, gdy jej doznajemy w odosobnieniu, a wszelka przykrość staje się bardziej okrutna i nie do zniesienia. Piękno nie jest właściwością samych rzeczy.
Filozof to ktoś, kogo świat zwykle nie akceptuje, ponieważ, jak się sądzi, nie przysparza on społeczeństwu ani przyjemności, ani pożytku. Jeżeli przejęci tymi zasadami przebiegniemy biblioteki, jakiegoż musimy dokonać spustoszenia? Biorąc do ręki jakiś tom, traktujący na przykład o teologii albo szkolnej metafizyce, zapytujemy, czy zawiera on jakieś rozumowanie abstrakcyjne dotyczące wielkości lub liczby? Nie. Czy zawiera jakieś oparte na doświadczeniu rozumowanie dotyczące faktów i istnienia? Nie. A więc w ogień z nim, albowiem nie może zawierać nic prócz sofisterii i złudzeń.
Jestem, wzywałeś mnie, tu jestem, na twoje rozkazy. Co mam zrobić dla skromnego sługi wiary?
Wylana. Udaj się do koszar wojskowych, spróbuj wyciągnąć mojego bratanka Antoniego z pierdla.
Tak, panie, tak uczynię.
Witaj, żołnierzu.
Co ciebie sprowadza tutaj?
Chcę widzieć się z więźniem.
Z czyjego rozkazu mam cię puścić?
Jestem uczniem mistrza wiary z górnego miasta.
Okej, właź.
Nie bij mnie, nie bij mnie, proszę!
Nie zamierzam bić ciebie, tylko muszę spróbować się wydostać z tego pierdla.
Kto ciebie przysłał do mnie?
Kapłan wiary?
Rozumiem. Mój wujaszek.
Opowiadaj, jak tu trafiłeś?
Pamiętam tylko, że w karczmie chlałem wódkę z Ortegą.
Dobrze. O co cię oskarżono?
O picie alkoholu z kradzieży.
Chwila, pogadam z lordem Piotrusem. Lordzie, bardzo proszę o akt łaski na bratanku kapłana wiary.
Widziałem wystarczająco hentajców, by wiedzieć, gdzie to zmierza.
Kapłan na pewno ci pomoże w różnych sprawach duchowych.
Raduj się świecie, przyszedł Pan, niech zabrzmi chwały pieśń. Niech każde serce mu zrobi miejsce, niech śpiewa, śpiewa twór, niech śpiewa, śpiewa twór, niech śpiewa, niech śpiewa wszelki twór.